Beata Świszcz. Walc dla porzuconych zabawek. Na strychu, w wielkim kartonie pomalowanym w konie, mieszkała sobie Amelka, lalka szmaciana, niewielka. Warkocze jasne, splątane, poszarpana sukienka, kolana ubrudzone kakao, nadpruta prawa ręka. Co noc wychodziła z pudła, bo miała ważną sprawę, żeby zatańczyć walczyka dla porzuconych zabawek. Blaszany pajac nakręcał starą pozytywkę mamy i ołowiani żołnierze prosili do tańca damy. Porcelanowe lalki oczami mrugały wdzięcznie, a pluszowe niedźwiadki i pieski podskakiwały zręcznie. I tylko smutny książę leżał wciąż w kącie za szafą, patrząc, jak słoń różowy tańczy z zieloną żyrafą. Muzyka grała wciąż głośniej, Amelka kręciła się w kółko, póki nie wybił północy drewniany zegar z kukułką. I wtedy robiło się cicho, jakby nikogo nie było. Czy te zabawki tańczyły? Czy mi się tylko śniło?